Jesteśmy w jakiejś idiotycznej matni, że jeśli jesteś za CPK, to jesteś za PiS. Przepraszam bardzo, ja nigdy nie głosowałem na PiS. Przyszywanie do tego partyjnej łatki to największe szkodnictwo, zaznacza Maciej Wilk, były wiceprezes LOT-u, a obecnie dyrektor w kanadyjskich liniach Flair Air oraz prezes Stowarzyszenia Tak dla CPK. Czy jednak cała ta inicjatywa lobbingowa Tak dla CPK to nie jest po prostu szukanie intratnych posad państwowych? I tu Maciej Wilk odpowiada: mam dobrą pracę za granicą i jestem z niej zadowolony. Powtarzam, w ogóle nie wiążę swojej przyszłości z samym CPK. Natomiast faktem jest, że to lotnisko odblokuje rozwój Polski, polskiej branży lotniczej i do niej chciałbym kiedyś wrócić. Niestety, wojewoda mazowiecki zawiesił decyzję o zezwoleniu na wejście na teren nieruchomości CPK w celu wykonania prac geologicznych. A tym samym prace wszelakie zostały wstrzymane. Koleżanka mi tu dzwoni z płaczem, że miała jechać z partnerem na majówkę, ale mama go nie puściła, boli ją głowa, chłop 38 lat. Ja chyba śnię. Rząd nie chce CPK, ale nawet prezesi największych firm w Polsce, m.in. Maspeksu, Synthosu, Wieltona, Fakro, Adamedu i kilkunastu innych działających globalnie, wysłali list do premiera Donalda Tuska popierający budowę CPK. Zwracam się z wyrazem poparcia dla budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego w sposób uwzględniający długoletnie, wielopokoleniowe potrzeby polskiej gospodarki, racjonalizm, transparentność i efektywność podejmowanych decyzji operacyjnych oraz maksymalne wsparcie polskich przedsiębiorców będących wykonawcami projektu. Najnowszy sondaż poparcia dla partii politycznych w Polsce CBOS. Na pierwszym miejscu Koalicja Obywatelska z wynikiem 28%, ale tu zanotowaliśmy spadek o 7% aż. Na drugim miejscu PiS 26%, na trzecim Konfederacja 14%, na czwartym Trzecia Droga 11%, na piątym miejscu Lewica 7%, 2% inna i aż 12% respondentów nie wie, na kogo zagłosowałoby w wyborach. Są trzy bardzo ważne dla Polski sprawy, gdzie mamy interesy sprzeczne z Niemcami: CPK, elektrownia jądrowa i utrzymanie obecnych traktatów unijnych. Czy chociaż w jednej z tych spraw rząd Tuska stanie po stronie Polski?